Pozycja klęku podpartego, czyli następująca: łokcie proste. Tu wszędzie jest dziewięćdziesiąt stopni. Staram się przenieść ciężar ciała na jedną stronę. Spinam lekko brzuch i unoszę nogę do boku. Staram się chwilę wytrzymać w górnej pozycji. Teraz pokażę to też na drugą stronę i od razu podstawowy błąd. Podstawowym błędem jest przede wszystkim skręcanie tułowia i przekraczanie zakresu ruchu swojego biodra. Starasz się wykonać to tylko i wyłącznie do punktu, do momentu, w którym będzie pracował Twój staw biodrowy, a nie kręgosłup. Fajnym utrudnieniem tego ćwiczenia jest wykonanie go z gumą umieszczoną nad kolanami i ta guma wtedy stanowi dodatkowy opór wspomagający rozwój mięśni.